Q&A. Zadaliście trudne pytania i nieraz musiałem sobie dostudiować niektóre rzeczy, doczytać, żeby nie było później. Zobaczmy sobie, co tam napisaliście. To pytanie mi się bardzo podoba. Czy modlitwa Jezusowa to nie jest wielomóstwo na modlitwie? Mateusz 6,7. Mateusz 6,7 wspomina o gadatliwości jak poganie. A wiecie, jak się modlili poganie? Oni nabijali expa sobie. Powtarzam, powtarzam, powtarzam te modlitwy i im więcej razy powtórzę, tym lepiej bóstwo spełni moją prośbę. Że wtedy właśnie spełni, jak odpowiednią ilość razy powtórzę. I to nie jest chrześcijaństwo. Modlitwa chrześcijanina to jest zaufanie, że Pan Bóg zawsze słucha tak samo. Słowo klucz, które wielokrotnie się pojawiało na tym kanale. Relacja. Na tym się wszystko opiera. To jest postawa serca, a nie ilość liter czy powtórzeń. Zobacz sobie na przykład taki mechanizm, kiedy kogoś przepraszam. Słuchaj, no nic się nie stało, wybaczyłem ci. Ale ja dalej przepraszam, no przepraszam. Tak samo z dziękczynieniem. Jeżeli ktoś sprawi mi wielką radość, dziękujesz i dziękujesz. Ale ta osoba to przyjęła za pierwszym razem. No ale taka jest moja potrzeba serca i w taki sposób chcę ją wyrazić. A modlitwa Jezusowa to też odpowiedź serca na zaproszenie. Nieustannie się módlcie. Jaki jest twój ulubiony fragment, cytat z Pisma Świętego? Wysławiam Cię, Ojcze, Panie nieba i ziemi, że zakryłeś te rzeczy przed mądrymi i roztropnymi, a objawiłeś prostaczkom. Czy człowiek bez pogrzebu może pójść do nieba i co daje duszy człowieka pogrzeb? Czytając to pytanie, miałem wrażenie, że traktujemy pogrzeb, jakby to miało charakter magicznego rytuału, a przecież tak nie jest. Bez pogrzebu człowiek może iść do nieba, bo dlaczego miałby nie móc? Są przecież sytuacje, kiedy pogrzebu nie można odprawić. No nie wiem, człowiek zaginie w górach, no i fizycznie jest to wtedy niemożliwe. Świat nas uczy, że jesteś sam. Taką samotną indywidualnością, ale nie jesteś. Kościół to jest wspólnota i wymiar śmierci i też przeżywamy wspólnotowo. Modlimy się za kogoś bliskiego, chcemy wspólnie uwielbiać Boga razem z tym, który z nim już jest. No bo przychodzimy przecież z nadzieją zbawienia. Jeśli życie jest powierzone Bogu, to i ten ostatni moment, moment śmierci też chcemy Panu Bogu zawierzać. Idźmy dalej z pytaniami, bo jeszcze trochę ich jest. Ile, bracie, jesteś w zakonie? 9 lat. Dlaczego nie ma jezuitek? Dlatego, że już były. Były podejmowane próby założenia drugiej gałęzi zakonu, natomiast coś nie wyszło. Ale historię macie w opisie. Tam jest to fajnie rozbudowanie opisane. Pytanie, czy zwierzęta razem z ludźmi będą w niebie? Księga Izajasza 11:6. Wtedy wilk zamieszka wraz z barankiem i tak dalej, i tak dalej. Słuchaj, odpowiedź może być na to pytanie tylko jedno. Nie wiemy. <laughs> Izajasz jest bardzo poetycką księgą i ten opis raczej nam by wskazywał w tym kontekście Jakiś wymiar nieskończonego, niepojętego przez nas wręcz pokoju, a nie taki opis realnego miejsca, nie? Ale wracając do tych zwierząt, ja osobiście jestem ze zdania, że zwierzęta jako stworzenie swoje miejsce w niebie znajdą. No z tym, że to jest moje życzenie, moje pragnienie. Także nie ma potwierdzenia, by zwierzęta były, ale też nigdzie nie jest napisane, żeby ich tam nie było. Także ja lubię zwierzęta i ja bardzo bym się cieszył, jakby były. Ulubiony święty? Wiadomo. Ignacy Loyola. Jaką pobożność najbardziej preferujesz? Jakiej jesteś? Rozróżnienie duchowości i kategoryzowanie, jakoś oddzielanie to jest dość młody pomysł. Dlatego ja uznaję, że jestem każdej i żadnej. Dlaczego tak? Duchowość ignacjańska to indywidualne spotkanie z Bogiem, kontemplacja, ale działałem też bardzo dużo swego czasu w odnowie charyzmatycznej, wielkie akcje halowe, gra w zespole ewangelizacyjnym. A z drugiej strony karmi mnie też spokojna, cicha liturgia czy modlitwa brewiarzowa. Także powiedziałbym, że jestem miksem tego, co mnie duchowo karmi w danym czasie. O co chodzi w szóstym rozdziale Księgi Rodzaju? Kim są giganci, synowie Boga? Pewnie byłoby lepiej zapytać jakichś biblistów niż mnie. Ale spoko, ja zapytałem. I na początku chyba jest jeszcze warto wspomnieć, że Biblia to jest zbiór wielu gatunków literackich, w tym mitologii biblijnej. To nie chodzi, że to jest coś nieprawdziwego, ale chodzi bardziej o opis jakiejś prawdy, wykorzystując konkretny obraz. Tak? To zacznijmy od najprostszej rzeczy, to znaczy kim są ci synowie Boży. W Piśmie Świętym wielokrotnie synami Bożymi nazywa się po prostu mężczyzn. Więc bez żadnych większych konotacji to są po prostu ludzie. Niektórzy bibliści zastanawiają się, czy chodzi o konkretnych mężczyzn, typu synowie Seta, trzecie pokolenie od Adama i Ewy, ale chodzi o ludzi, bez jakichś niesamowitych konotacji. I pewnie o wiele ciekawiej was zastanawiają ci giganci. Bardzo byłem ciekaw, jakie słowo tam pada w oryginale. Tam jest takie słowo, które można tłumaczyć jako olbrzymi, ale też jako sławni ludzie, mocarze. Oraz jeszcze jest drugie takie tłumaczenie, to jest upadli. No nie wiem, gdybyśmy chcieli oddać jakoś kontekst w dzisiejszych czasach tego słowa, to pewnie byśmy mogli powiedzieć, że to byli tacy influencerzy. Wpływowi ludzie, którzy sprzeciwili się Panu Bogu, odwrócili się od Niego. Na język grecki, bo to z Septuaginty to mamy, przetłumaczono to jako giganci, dlatego że osoby znające mitologię grecką po prostu lepiej rozumiały ten właśnie kontekst. No a ciężko było jakoś jednym słowem oddać to hebrajskie, oryginalne znaczenie. Stąd też i u nas pojawiało się to giganci czy olbrzymi w tłumaczeniu, idąc za tą intuicją Septuaginty. Ale ten cały blok tekstu to jest mitologia biblijna. No jest zredagowana prawdopodobnie pod wpływem ościennych kultur. Pewnie opowiadań akadyjskich, asyryjskich. A opowiadanie ma pokazać historię upadku ludzi, co to prowadziło do potopu i historii Noego. To nie jest redakcja historyczna w rozumieniu dzisiejszego kronikarstwa, dlatego przywiązywanie wagi do poszczególnych słów nie jest aż tak bardzo istotne. To nie jest zapis historyczny w naszym rozumieniu obecnym. Idziemy dalej. Co się stanie, gdy się złamie śluby zakonne? Co jedyne, co mi przychodzi do głowy, to Idź się wyspowiadaj i żyj dalej zgodnie z tym, co ślubowałeś. Czy w czasie formacji przechodzi się badania psychologiczne i na skłonności seksualne? U nas każdy kandydat przed wstąpieniem do zakonu przechodzi rozmowę z psychologiem. Myślę, że to jest dość normalna sprawa. Każdy z nas może mieć coś, co warto byłoby po prostu w sobie przepracować. Ale są też takie choroby psychiczne, które tak, wykluczają możliwość wstąpienia do zakonu, jak na przykład schizofrenia. A jeśli chodzi o skłonności seksualne, to dość szybko wychodzi na tapet. Nawet nie u psychologa. To mam takie bardzo długie pytanie, nie będę go czytał w całości, możecie sobie zatrzymać i przeczytać. Kilka lat temu zainteresowałem się religią, wiarą, zacząłem czytać Biblię. Z kolei w ciągu ostatniego roku zainteresowało mnie protestanckie podejście do wiary. Czy da się jakoś pogodzić, nazwijmy to, protestancką duchowość, religijność, osobiste podejście do wiary z Kościołem katolickim i jego wymaganiami? Tak staram się żyć. Osobiste podejście do wiary i wymagania Kościoła. W ogóle na tym polega duchowość ignacjańska, która liczy sobie 5 wieków i jest bardzo katolicka. Na osobistej relacji z Panem Bogiem. No okej, ale o tych wymaganiach. Wiesz co, ja raczej nie traktuję tych wymagań jako ograniczenia, ale jako szansę. Jak na to spojrzeć, to życie bez wymagań to jest utopia. Wymagania są też częścią życia. Zauważam takie dwie rzeczy. Po pierwsze rozwój, bo wymagania dają mi spojrzeć na jakiś temat inaczej. Bo mogę czegoś nie rozumieć albo nie akceptować, ale jeżeli podchodzę do tematu z otwartością, to często z czasem mogę zobaczyć drugie dno w tej kwestii. Czyli dlaczego akurat właśnie tak jest. O tym się wpisuje ten filmik, który jakiś czas temu nagrałem o trudnych pytaniach. Druga sprawa to wspólnota. Ona często jest niedoceniana, a wiele aspektów odnosi się właśnie do wspólnoty i do jakiejś jedności, całości Kościoła. Oczywiście to są jakieś aspekty i pewnie w jednym zdaniu ciężko byłoby podsumować całość nauczania Kościoła w jednym takim zdaniu. Jeszcze nawiązując do tego poczucia skostnienia, odrętwienia w Kościele, ja mam wrażenie, że to jest bardzo wychodzi od ludzi wierzących. Dlatego, że doświadczyłem Kościoła żywego, duchowego, głębokiego, ale doświadczyłem też tego skostniałego, takiego zamierającego. No i przecież to był ten sam Kościół. Abstrahując teraz trochę od religii i od wymagań, które stawiam. Pamiętam taką historię, jak uczyłem kiedyś gry na gitarze i niektórzy narzekali, że uczę różnych wariantów tego samego chwytu. Bo po co mam znać D-dur w trzech innych pozycjach, skoro znam ten jeden, przecież go zagram, nie? Ale wymagałem, by w danych utworach grać inne figury niż te podstawowe. Choć na początku z buntem, ostatecznie doprowadziło to do większej wolności. I te osoby do dziś z tego korzystają. Tylko już teraz same. A ja przyznaję, że osobiście mam takie doświadczenie, że wymagania, które mógłbym odczytywać jako jakieś ograniczenie, ostatecznie doprowadziły mnie, i to wielokrotnie, Do większej wolności. Tylko że dostrzegłem to po 15 latach. Ale to chyba temat na osobny odcinek. A jeszcze co do pisma. Są też inne bardzo ciekawe wydania katolickie. Na przykład niedawno wyszła Biblia Pierwszego Kościoła, jest też Biblia Paulistów. Tysiąclatka to nie jest jedyne wydanie, chociaż pewnie jest najbardziej znane. Czy jezuici opiekują się starszymi jezuitami i emerytami, czy siostry? To jest trochę za duży skrót myślowy i to można bardzo szeroko traktować. Słuchajcie, jeśli jezuita potrzebuje stałej opieki, to w naszych prowincjach są wyznaczone tak zwane infirmerie. To są takie domy zakonne, gdzie jest część wyznaczona, lepiej przystosowana do opieki z wyposażeniem nawet typowo hospicyjnym. W tych miejscach opiekę sprawują wyznaczeni jezuici oraz zatrudniona opieka medyczna. To są osoby świeckie czy zakonne, różne to bywa. Kolejne bardzo fajne teologiczne pytanie. Skoro sąd ostateczny ma nastąpić przy ponownym przyjściu Chrystusa, to czemu niektórzy już teraz są w niebie lub piekle? Ja to rozumiem tak, że skoro już tam są, to już musieli być za życia rozliczeni, że tak powiem. Wiesz co? Takie rozumienie jest bliskie przekazowi Ewangelii Świętego Jana, że odrzucając Pana Boga, tak naprawdę sami skazujemy się już teraz na zatracenie. Już teraz za życia w sensie, nie? No, to jest takie spojrzenie Janowe. Natomiast my uczymy o dwóch sądach. Jeden to jest sąd szczegółowy, który jest zaraz po śmierci. Drugi to jest sąd ostateczny, który jest na końcu czasów. Czym one się różnią? Niektórzy teologowie mówią, że ten po śmierci dotyka ducha, natomiast ten na końcu czasów, ostateczny, dotyka także cielesności oraz całego stworzenia. To znaczy, że także rośliny i zwierzęta będą rozliczone z tego, w jaki sposób korzystały ze swoich talentów. Cała przyroda, bo przecież cały świat ma udział w boskim planie zbawienia. No to tak w skrócie podsumowując, bo ogólnie to rozważań jest sporo i między teologami nie ma stuprocentowego konsensusu, dlatego że i w Piśmie Świętym wspomnienia o sądzie szczegółowym są dość szczątkowe i nie wprost zaznaczają bardziej na to, że no, musi być jakieś rozliczenie zaraz po śmierci. Także temat myślę, że jest ciekawy, ale 100% pewności zyskamy po śmierci. Czy można być świeckim zakonnikiem? Istnieje coś takiego jak trzeci zakon i mamy w wielu zakonach. U dominikanów jest trzecia fraternia, czy u franciszkanów, czy u karmelitów i wtedy jest się osobą świecką, która chce żyć charyzmatem danego zakonu i jest taka trzecia gałąź właśnie świeckich zakonników. Ja do końca nie wiem, jak to tam działa, bo jezuici się nie dorobili takiego. Ale jeśli szukasz wspólnoty, która pragnie żyć duchowością ignacjańską, to zainteresuj się wspólnotą życia chrześcijańskiego, czyli w skrócie WŻH. Link w opisie. Słuchajcie, ostatnie pytanie. Jak zwracacie się do dużo starszych współbraci? Jak przejdziemy na ty, to na ty, a jak nie przejdziemy na ty, to ojcze albo bracie, jak ktoś nie jest księdzem. To tyle.
To czas na yerba mate. Jeżeli nie odpowiedziałem na wszystkie, bo nie odpowiedziałem na wszystkie, były niektóre pytania na przykład o strapienie duchowe i nie odpowiedziałem na to pytanie i tam jeszcze parę takich powiązanych gdzieś, bo pomyślałem sobie, że to jest za grube, żeby zajmować się tym w Q&A i to potrzebuje po prostu osobnego odcinka i pewnie jak na coś wam nie odpowiedziałem, to będzie w jakimś innym odcinku. No i co, zaczynamy wakacje. Pracuję w zakrystii znowu w tym roku, więc pewnie jakiś filmik z zakrystii się pojawi. W zeszłym roku nagrałem filmik o yerba mate, jest najpopularniejszy na moim kanale. Fajnie byłoby nagrać jakiś nowy <laughs> filmik o yerba mate, ale nie wiem, o czym miałbym mówić. Mógłbym powiedzieć o chimarrão, ale... A może jak przygotować tererę, czyli yerbę na zimno, żeby nie zdechnąć od tych upałów. Ja do zakrystii przynoszę sobie zawsze tererę. No to co? Życzę wam dobrego lata. Widzimy się na tym kanale za czas jakiś. Myślę, że szybciej niż po wakacjach, bo w wakacje parę odcinków jeszcze powstanie. Trzymajcie się. Pa, pa. Nie powiem wam, gdzie ja jestem, a to chyba tak wypada, bo to tak dziwnie trochę. No to mamy taki ogród po prostu tutaj za kolegium jezuitów. Tam jest kościół, tam jest kolegium i uczelnia, a tam jest nowo budujący się... Tak, nowo budujący się budynek, nazywa się Magis House i tam będzie kupę różnych rzeczy. To tak chciałem wam pokazać, żeby gdzie ja tu się wyjechałem, żeby specjalnie nagrać to moje stanowisko tutaj, takie tamten. Nigdzie nie wyjechałem, jestem cały czas na Rakowieckiej w Warszawie.